Z Księgi Powtórzonego Prawa. Zapytaj dawnych czasów, które były przed Tobą, zaczynając od dnia, w którym Bóg stworzył człowieka na ziemi. Zapytaj od jednego krańca niebios do drugiego. Czy nastąpiło tak wielkie wydarzenie, jak to, lub czy słyszano o czymś podobnym? Czy słyszał jakiś naród głos Boży z ognia, jak ty słyszałeś i pozostał żywy? Widziałeś to wszystko, byś poznał, że Pan jest Bogiem, a poza Nim nie ma innego. Z niebios pozwoli ci słyszeć swój głos, ogień ogromny i słyszeć swoje słowa wśród ognia. Ten cytat, ten fragment towarzyszył mi w czasie tworzenia tej konferencji z paru różnych powodów. Pierwszy był taki, że jest on o ogniu, jest on o działaniu Boga w świecie. Jest on o tym, że ta obecność na ziemi to jest Duch Święty. Druga rzecz, dlaczego mi przyświecał ten fragment, było to, że to jest o głosie z ognia, czyli o charyzmatach. A wreszcie przyświecał mi dlatego, że kazał, kazał mi spojrzeć w przeszłość, kazał, kazał mi spojrzeć na moją obecność w duszpasterstwie i w naszej wspólnocie. No i spojrzałem w przeszłość. Jako organizator wyjazdu w góry zgubiłem trzydzieści osób w górach, na, na szlaku. Jak zastępowałem opiekuna diakonii muzycznej w niedzielę, to opieprzyłem swoich, swoich, swoich współdiakonitów za byle błahostkę i przez to wydawało mi się, że przez niektórzy przestali, przestali razem z nimi posługiwać. Jak zastępowałem naszego środowego e, opiekuna diakonii, to pomimo tego, że się modlitwa skończyła, to dalej graliśmy, to wbrew temu, co, co było powiedziane, to graliśmy dalej. A jako nowy lider elekt e, zaspałem i zapomniałem przyjść na spotkanie diakonii medialnej, które sam ustaliłem. Na tym właściwie mógłbym skończyć tą konferencję i powiedzieć, no ale mimo to wszystko, wszystkiego to Pan Bóg mnie jednak powołał, chwała Panu. No ale strzelam, że połowa ludzi by wtedy popatrzyła na ojca Pawła, na Sandrę i pomyślała, no <laughs> fajnego lidera mamy, nie? Więc, no tak. Wbrew pozorom te wydarzenia ukazały mi niektóre charyzmaty, które gdzieś tam, gdzieś tam odkryłem, dzięki temu właśnie, dzięki tym wydarzeniom. No ale właśnie, może zacznijmy od tych charyzmatów. Co o charyzmatach mówi w ogóle oficjalne stanowisko Kościoła katolickiego, czyli katechizm? Charyzmaty, zarówno nadzwyczajne, jak również proste i zwyczajne, są łaskami Ducha Świętego. Powinny być przyjmowane z wdzięcznością przez tego, kto je otrzymał, ale także przez wszystkich członków Kościoła.
Są one rzeczywiście wspaniałym bogactwem łaski dla żywotności apostolskiej i dla świętości całego ciała Chrystusa. Pod warunkiem jednak, że chodzi o dary, które prawdziwie pochodzą od Ducha Świętego i żeby były wykorzystywane w sposób w pełni zgodny z autentycznymi poruszeniami tego Ducha, to znaczy w miłości, będącej prawdziwą miarą charyzmatów. W tym tekście jest postawiony akcent bardzo na takie dwie, dwie rzeczy. Po pierwsze, charyzmat jest darem, my na niego nie zarabiamy, my go dostajemy. My go po prostu od Boga otrzymaliśmy za nic, za to, że jesteśmy Jego dziećmi, ponieważ chari oznacza po grecku łaska, czyli my jesteśmy tymi charyzmatami obdarowani. I tu pojawia się drugi akcent. Ponieważ jesteśmy tym obdar- obdarzeni, powinniśmy się radować, powinniśmy być radośni z tego, że jesteśmy obdarzeni. I tą radością się dzielić z innymi. Dzięki temu, dzięki temu tworzyć wspólnotę i wspomagać Kościół. Dosłownie charyzmat pochodzi od słowa charizomai, czyli uczynić komuś nadzwyczajne dobro, wyświadczyć dobrodziejstwo. Dlatego jest też nazywany właśnie wspaniałomyślnym darem. Terminu tego nie znano przed Chrystusem, prawdopodobnie wymyślił go święty Paweł i to właśnie święty Paweł w swoim liście do Koryntian, rozdział dwanaście, trzynaście, czternaście, mówi o tych charyzmatach, opisuje je, mówi jak działają. I też ważne jest, żeby o tym, o tym, o tych rozdziałach czytać wszystko razem, bo one osobno znaczą totalnie co innego. W nich jest hymn o miłości, w nim, w nim jest opisanie tych charyzmatów, ale jak to się weźmie w całość i to przeczyta, to jest definitywnie inna, definitywnie inny, inny kontekst. Jeżeli chodzi o te charyzmaty nadzwyczajne, to możemy je nawet zobaczyć na naszych modlitwach wiele razy. Jest na przykład charyzmat proroctwa. Święty Paweł uznaje w ogóle dar proroctwa za jeden z bardziej umacniających, szczególnie pożytecznych dla wspólnoty, ponieważ wbrew temu, co się myśli, to nie jest prorokowanie tylko przyszłości, bo tak też się zgadza, też to jest tak, ale oprócz tego dar proroctwa to jest rozeznawanie czyichś stanów zdrowia, czy też psychicznego, czy fizycznego. Jest, jest rozeznawaniem jego strapień oraz potrzeb. I tak też powinno się go, tak też powinno się go interpretować. Kolejnym takim charyzmatem jest charyzmat języków i związany z nim charyzmat tłumaczenia języków. Tu też mamy świętego Pawła, który nazywa ten charyzmat mówieniem ludzi i aniołów, językami ludzi, ludzi i aniołów. I to jest w pewnym sensie jakby ma trochę sensu, jak tak słuchamy, jak się ktoś modli w językach, to jest takie dla nas takie gaworzenie, że ktoś po prostu no, jakieś takie dziwne słowa wypowiada, które dla nas są totalnie niezrozumiałe. I jak się ich przysłuchać, jak ktoś mówi te słowa, to brzmi to takie jak trochę takie, takie mówienie małego dziecka.
I tak jest, kiedy, kiedy, tak, kiedy jest ten moment, kiedy już nie wiemy, co powiedzieć na modlitwie i sobie myślimy, kurka, no nie będę teraz mówić cały czas Tobie chwała, Tobie chwała, Panie, no, bo, bo, bo nie wiem, bo się wstydzimy czy coś, nie wiem właściwie, dlaczego tak się dzieje. To w tym momencie przychodzi Duch Święty i nam, nas wspomaga, mówi nam właśnie, dobra, spoko, ty kontynuuj, a ja będę z Tobą. I w tym momencie właśnie pojawiał się, pojawia się charyzmat i mamy tłumaczenie języków. E, Święty Paweł przede wszystkim zaznacza, że to jest najmniejszy ze wszystkich charyzmatów, z tego powodu, że najpierw umacnia modlącego się, ponieważ wiadomo, najpierw my mówimy tymi językami, a umacnia wspólnotę dopiero wtedy, kiedy pojawi się ktoś, kto ma ten drugi charyzmat, czyli charyzmat tłumaczenia tego języka. Mamy też inne charyzmaty, które u nas się mniej objawiają, ale jednak jest charyzmat uzdrawiania i charyzmat czynienia cudów. Charyzmat uzdrawiania mamy na przykład na modlitwie o uzdrowienie. Bardzo ważne jest podkreślenie, że charyzmaty są dowolne. Bóg przychodzi w wolności, jeżeli ktoś nie chce czegoś, jeżeli, jeżeli ktoś czuje się, że nie, nie chce przyjąć jakiegoś charyzmatu, jakiegoś daru, no to Pan Bóg nie ześle daru pomimo to. Trzeba przyjąć, trzeba chcieć przyjąć ten charyzmat, bo Pan Bóg nie przyjdzie z czymś, czego nie udźwigniemy. Dodatkowo charyzmat, w przeciwieństwie do darów Ducha Świętego, jest dany na jakiś czas, na określony czas, można by powiedzieć na czas wykonania jakiegoś zadania, na rozeznanie czegoś, na znalezienie, jakby rozwiązanie jakiegoś, jakiegoś problemu, czy uzdrowienie i tak dalej, i tak dalej. Teraz możemy przejść do charyzmatów zwyczajnych, takich codziennych. I można by powiedzieć, że takimi charyzmatami jest wszystko to, co umacnia człowieka w relacji z Bogiem, drugiego człowieka, co umacnia wspólnotę w relacji z Bogiem. Jeżeli jakiś śpiew, jeżeli jakaś postawa w modlitwie, jeżeli jakaś rada, rozmowa, pocieszenie wspomaga drugą osobę w modlitwie, to jest charyzmat. Jeżeli czyjeś produkowanie się na konferencji, jakieś, jakieś kazanie czy rekolekcje, czy forma i sposób powiedzenia tego wszystkiego przemawiają i umacniają drugiego człowieka, to też jest charyzmat. Ja pamiętam, jak... Teraz będzie troszeczkę takiej, takiej, takiej prywaty. Pamiętam pierwszy raz, kiedy się spotkałem z charyzmatami. To było trzy cztery lata temu na Otwórz Oczy, kiedy był ojciec Leon Knabit i ja pamiętam, że przyszedłem po to właśnie, żeby go zobaczyć. No bo to jest taki wesoły, fajny benedyktyn z Tyńca, który no, jest takim no już sławnym człowiekiem. Pamiętam, że poszedłem po książkę, dostać autograf, posłuchać jego konferencji i było takie coś, że była modlitwa równoczesna. Bo to Efraim organizował. I pierwszy raz wtedy spotkałem się z, z językami i pamiętam, że przyszedłem i tam zaczęli się modlić i ta prowadząca wyleciała z tymi językami. Ja tak, o kurka wodna, co się dzieje w ogóle, nie? Nie wiedziałem totalnie, czy to tylko ja słyszę, czy to może wszyscy słyszą, ale patrzę na ludzi, no nikt, nikt nic nie wariuje, no to tak normalnie było. A głupio mi też było spytać, ej stary, czy ty to też słyszysz?
No bo tak, tak, no wiadomo, nie? Tak wszyscy normalnie. Ale miałem takie przeświadczenie, a może tylko to do mnie, może jak jestem jakiś wybrany. Ale jak zaczęło się powtarzać, zaczęło się powtarzać i jakby te, te, te języki były niezrozumiałe dla mnie, to stwierdziłem, dobra, to może jednak nie. Potem przyszedłem jednak na Efraim. Pierwszy raz, jak przyszedłem, to już było tak właśnie, że, że były już języki normalnie, proroctwa, śpiew w językach, e, słowa bezpośrednie i tak dalej, i tak dalej. No i to już moja postawa była troszeczkę inna. Już wiedziałem, o co chodzi i tak myślałem, kurka, ale fajnie, też bym tak chciał. Że to jest super forma modlitwy, że, że, że to jest niesamowite w ogóle, jak ci ludzie się modlą. I była taka modlitwa o wylanie darów Ducha Świętego. I wtedy tam na kartach zapisywane jest, jakie tam charyzmaty się otrzymuje, jakie Pan Bóg przeznaczył dla danej osoby. Potem otrzymałem parę charyzmatów, to sobie myślałem, no to teraz jedziemy, nie? Teraz będzie fajnie. I wiecie co? I nic. Nie? Parę tygodni, nic, żadnych tam języków, proroctw, nic takiego nie było. Totalnie, nic, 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 nie, nic nie mówiłem takiego. I przyszła nasza Gdynia, czyli nasze dni skupienia. Drugie to były wtedy, w tamtym roku. Była taka akcja, że świeżaczki, których też ja wtedy byłem, modliły się za tych od, odpowiedzialnych we wspólnocie i, na, i, i było w drugą stronę też. I pamiętam, że my się zebraliśmy w takim kółku, trochę jak na modlitwie wstawienniczej, jak tutaj omadlamy jakieś osoby. I omadlaliśmy tych odpowiedzialnych i to było takie fajne kółko takiej wspólnoty. Byliśmy taką fajną wspólnotą, każdy wtedy był nakierowany na tych, na tych naszych odpowiedzialnych. Zaczęliśmy się modlić i w tym momencie ktoś właśnie wyleciał z tymi językami. I normalnie cała, całe to kółko zaczęło się tymi językami modlić. I właśnie wtedy pierwszy raz się zacząłem modlić językami. Był taki szczęśliwy po prostu, że to się jednak wydarzyło. Po prostu było to tak, tak budujące wtedy. I od tego czasu już wiem, pamiętam, że śmigałem tymi językami na lewo i prawo, bo uważałem, że to jest w ogóle super sprawa. Um, no tak. Potem było to, co też doświadczyłem, jeśli chodzi o proroctwa, czyli na przykład pierwszy ten moment, kiedy otrzymałem, kiedy pamiętam, że byłem wtedy, siedziałem, grałem na gitarze, był totalny harmider, totalny chaos i ja miałem takie, że kurczę, leci jakieś, poleciało jakieś słowo, w ogóle nie róbcie tego nigdy. Jak jest słowo, to słuchajcie, a nie tam zajmujcie się wszystkim innym. I ja to, to jest mój błąd życiowy, że to robię. Nie powinno się tak robić. I był taki totalny rozgardiaż. Ja się tym zajmowałem, jakieś pieśni rozdawałem, coś takiego. I miałem takie poczucie, teraz się powinienem skupić. To jest słowo, to jest jakieś ważne słowo. Ja się powinienem skupić, bo to może mnie dotknąć. I się na chwilę skupiłem w tym słowie. I zacząłem je słuchać, a tak słucham i myślę, myślę, kurka, to, to jest do mnie. I że to jakoś tam oddziaływało na to jakby na moment, kiedy w moim życiu, jakim wtedy byłem. I kolejna sprawa, że też nie powiedziałem rozeznającym wtedy, że się, że się potwierdziło. Też tego nie róbcie. Mówcie im, że się potwierdza takie słowo, bo dla nich też jest to ważne.
Że się proroctwa potwierdzają. I to pamiętam, że było taki niezły strzał wtedy. I inna sprawa, jak sam pierwszy raz miałem taki moment, że siedziałem w ławce, wtedy odpoczywałem sobie od posługi, chciałem się pomodlić i poczułem taki moment, że powinienem się skupić, że, że coś się dzieje. I myślałem, no oho, coś się zbliża. I pamiętam, że usiadłem, zacząłem się skupiać, miałem jakiś obraz, taki totalnie rozmyty. I sobie myślałem, no tak, ale jak ja teraz tego nie przyjmę, to Pan Bóg sobie pójdzie do kogoś innego i nie będę mieć tej możliwości. Więc myślałem, dobra, no to, to Boże, to, to proszę Cię o, to, o ten charyzmat, żebyś, żebyś przyszedł. I pamiętam, że widziałem totalnie, jak teraz widzę, to widziałem w głowie ten obraz, nawet go teraz pamiętam. I poszedłem do rozeznających, rozeznający powiedzieli, dobra, idź to, idź to ogłosić. Poszedłem, chwilkę później do mnie Ola Olbrych, która rozeznawała, powiedziała, no, sprawdziło się, potwierdziło się to słowo. I myślałem, o kurczę, ale super sprawa, że raz, że mogłem, raz, że mogłem sam doświadczyć tego charyzmatu, a dwa, że ktoś dzięki mnie miał też taki wzrost w tym wszystkim. I właśnie, gdyby nie to, że ktoś rozeznał jakieś słowo, rozeznał słowo, to mnie tu właściwie nie było, bo jak była, nie było, w tym sensie nie mówiłbym tej konferencji, bo było na środzie, kiedy było ogłoszenie lidera, przyszło takie, takie proroctwo. Bóg zaprasza do spojrzenia w przeszłość i zobaczenia, jak obdarował ciebie we wspólnocie, jak widziałeś Jego obecność. Przypomina nam o tym po to, byśmy dalej rozpoznawali Go po cudach, które czyni we wspólnocie i w sercu każdego z nas. Zaproszenie do powiedzenia świadectwa. Ale właśnie, żebym ja tu stanął i to wszystko zaczął mówić. Było potrzebne to, żeby ktoś ośmielił się do tego, żeby przyjąć ten charyzmat, żeby chcia, chciał go przyjąć, to poszedł do rozeznających. Od tych rozeznających przyszedł do mnie i przedstawił mi to proroctwo. No takie pytanie, ale co by było, gdyby, gdyby się okazało, że coś jest nie tak? Że, że, że coś przez, ktoś przeinaczył w tym proroctwie, albo że, że ono się nie sprawdza i rozeznający powiedzieliby, że nie. Straszny wstyd, nie? Masakra. A, a co by się stało, gdyby tak naprawdę wszystkie te charyzmaty, to, że ktoś mówi w językach, to, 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 się, to się nam wydaje, że to się tobie się wydaje na przykład, że mówisz w językach, że rozumiesz, co ta osoba druga mówi. Masakra, nie? Że to wszystko jednak to jest pis na wodę. Powiem wam, że ja mam tak często. Jak posługuję tymi charyzmatami, to ja czuję, tymi nadzwyczajnymi, to ja czuję takie, a gdyby, a co jeśli nie? A co jeśli nie? A co jeśli to wszystko to jest jakiś pic na wodę i to wszystko? I że tak naprawdę to, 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 to wszystko, to, to nie powinienem tego robić. Jako organizator tego wyjazdu zgubiłem te trzydzieści osób, nie? Ale potem zrobiłem wszystko, żeby to sobie znaleźć. Z razem ze zbieganiem ze szczytu na sam dół doliny po to, że tylko, żeby znaleźć zasięg i dowiedzieć się, czy wszyscy są bezpieczni, czy wszyscy są na swoich miejscach, czy wszyscy wrócili, czy są wszyscy w grupie.
Źle zacząłem to spotkanie z diakonią, ale koniec końców zostałem jej opiekunem. Nigdy w życiu potem nikogo za nic nie opieprzyłem, a tym bardziej za jakąś totalną błahostkę. Co bardziej starałem się o to utrzymać jak najlepszą atmosferę. Cały czas, przez całym, przez całą moją posługę. Starałem się przyciągać ludzi z sobą i zapraszać wszystkich, żeby nigdy nie mieć takiego poczucia, że ktoś przestał posługiwać z mojego powodu. No, jako nowy lider zawaliłem to spotkanie, nie? Ale miałem na tyle odwagi, żeby przyjść, przeprosić, powiedzieć, że wytłum- spróbować wytłumaczyć i, i mam nadzieję, że no, z tym razem tego nie zrobię. Że mam też możliwość, mam nadzieję, że też z medialnymi się spotkam, że się na mnie nie obrażą. A to wszystko były charyzmaty. To są wszystko charyzmaty i warto je odkrywać w sobie. Bo gdybym w którymś miejscu gdzieś tam się zatrzymał, powiedział nie, to ja, to stop, że ja nie chcę. Czy to w tych górach, czy to jako ten opiekun diakonii, nie przyjąłbym jakiegoś liderostwa, czy coś takiego. W tym momencie prawdopodobnie, gdybym powiedział nie, to bym się teraz nie pojawił. Nie byłbym tym liderem, nie mówił tej konferencji teraz. Bo koniec końców Bóg uzdalnia powołanych, a nie powołuje uzdolnionych. A co bardziej, Bóg uzdalnia tych, którzy chcą być powołani. I to jest chyba najważniejsze, żeby być, żeby chcieć być powołanym i chcieć być uzdolnionym i po prostu, żeby chcieć działać we wspólnocie charyzmatami. Amen.